Witam Was bardzo serdecznie, odpowiadając na pytanie, czy po stabilizacji kręgosłupa można wykonywać bezpiecznie rezonans magnetyczny. Otóż można jak najbardziej, ponieważ najczęściej implanty, które są stosowane w stabilizacji kręgosłupa, są z, stworzone, wyprodukowane z tytanu, czyli nie, tytan nie jest ferromagnetykiem, który to znaczy, że nie reaguje z polem magnetycznym. To znaczy, że możemy bezpiecznie robić rezonans magnetyczny, jednakże niestety e, instrumentarium, z którego, czyli stabilizacja, powoduje artefakty, co po dalszej perspektywie powoduje e, utrudnioną ocenę, tak? Czyli mogą niektóre struktury być zasłonięte przez dane artefakty. Serdecznie Wam dziękuję.